Rozdział 14. Nie ma wyjścia. Rozbijam sufit. Badamy księgi. Notatki Landrata. Co robi pan Tomasz? Alarmowe światełko. Noc w dębach na Piwockich. Mój kolega z ministerstwa. Pluskwa w Rosynancie. Dęby koło Kociaka. Czy olbrzym wyjawi swoją tajemnicę? Zastanawiałem się, jak długo jeszcze wytrzymają latarki chłopców. Ich reflektorki dawały także już tylko żółtawe promienie, ledwo rozświetlające mrok na odległość 2 metrów. Znaleźliście coś? Zapytałem. Nie, odkrzyknęli. Macie zapasowe baterie? Dopytywałem się. Ponownie zaprzeczyli. To sprężcie się, krzyknąłem. Nie ma stąd wyjścia, po kilku minutach oznajmił Jacek. Możemy zawsze wrócić, zauważył Maciek. A jak otworzysz drzwi koło zapadni? Spytałem. Zgasiliśmy latarki. No to czekamy na pomoc wujka Tomasza, rzekł Jacek, sadowiąc się na podłodze. Maciek także opadł na podłogę. Jego ciężkie buty głucho uderzyły o podłogę. Sprawdzaliście sufit? Pytałem chłopaków, opukując latarką murowany strop. Nagle jedna z cegieł wysunęła się i zjechała mi po ręce. Natychmiast odskoczyłem. Kryjcie się! Krzyknąłem do harcerzy. Moje obawy o konstrukcję sufitu okazały się uzasadnione. Posypało się jeszcze kilka cegieł. Wszystkie opadły w miejsce, gdzie leżał pistolet. W słabym świetle latarki widziałem zwisające korzenie traw. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, skomentował Maciek. Stałem pod otworem w suficie. W oczy sypały mi się okruszki ziemi. Nagle ujrzałem błysk słonecznego światła. W dół osuwał się solidny, chyba 50-kilogramowy, kamienny słup przydrożny, jaki Niemcy umieszczali w lesie dla orientacji w terenie. Odskoczyłem, a do środka pomieszczenia zaczęła sypać się ziemia. Gdy na podłodze utworzył się solidny kopczyk, podeszliśmy w trójkę do dziury. Zadarliśmy głowy. Już myślałem, że was jakieś gnomy albo trole zżarły, usłyszałem głos Gustlika zaglądającego do środka. Panie Tomaszu, oni są tutaj, krzyczał. Po chwili harcerze pomogli nam wyjść z pułapki. Czemu tak długo nie dawaliście znaku życia? Co się z wami działo? Pytał pan Tomasz z niepokojem w głosie. Von Breckow zrył to wzgórze jak kret, odpowiedziałem. Jacek i Maciek opowiedzieli, co przeżyliśmy. W tym czasie rozglądałem się na boki. Wyszliśmy z podziemi około 5 metrów od budynku. Pan samochodzik sam zszedł z nową latarką do podziemnego pomieszczenia. Znalazłeś to, co zabrał nam sprzed nosa Batura, stwierdził po wyjściu, wskazując księgę w mojej dłoni. Pewnie kopię, powiedziałem, kartkując opasłe tomisko. I to drugą kopię, rzekł pan Tomasz. Rozmawiając z naszym archiwistą, dowiedziałem się, że oryginalne dokumenty znajdują się w Niemczech i historycy dawno je opisali. Ręce mi opadły. Nie odkryliśmy więc nic nowego.
Nie martw się, papiery partii faszystowskiej też mogą być ciekawe, rzekł szef, klepiąc mnie po ramieniu. Myśli pan, że von Breckow tu ukrył odnaleziony skarb Samsonowa? Spytałem. Nie, to miejsce nie pasuje do tej mapy, którą schował w swoim domu, odpowiedział. Bardziej do tego szkicu pasuje leśniczówka Terten, ale wtedy oprócz rzeki i dębów zaznaczyłby jeszcze dom. Bardziej skłaniam się do tego, co było zakopane pod Waplewem albo w rezerwacie Dęby Napiwockie. Oba miejsca, jak wiesz, są puste. Wujek coś znalazł w rezerwacie? Zapytał Jacek, który podsłuchiwał naszą rozmowę. Nie, mruknąłem, zatapiając nos w księdze. Czytając, nagle natrafiłem na coś, od czego serce mocniej mi zabiło. Posłuchajcie tego! Krzyknąłem do reszty towarzystwa i zacząłem czytać notatki sporządzone przez szczycieńskiego landrata Wiktora von Pozera. W październiku 1914 roku nakazałem żandarmom poszukiwania zwłok poległego na terenie naszego powiatu generała Aleksandra Samsonowa. Uczyniłem to na prośbę wdowy po generale, przekazaną nam za pośrednictwem Czerwonego Krzyża. Tu notatki urywają się, wyjaśniłem, przerzucając kolejne kartki. Od 11 listopada do 5 grudnia Rosjanie ponownie zajmowali południe Prus Wschodnich, wyjaśnił szef. Czekajcie, czekajcie, mówiłem, wyszukując wzrokiem, czy gdzieś nie zapisano nazwiska generała. Mam. W dniu 21 września 1915 roku zgłosiła się do mnie wdowa po generale Samsonowie. Przyjechała w towarzystwie kapitana barona von Benigka z Ministerstwa Wojny. Powiedziałem jej, że wiele na temat mogił w okolicach Wielbarka mogą wiedzieć nauczyciel nazwiskiem Passauer oraz nadleśniczy Rusius. Obaj powiedzieli, że w wielbarskich lasach pochowano jakiegoś wyższego rangą oficera i uczynił to robotnik leśny Michał Jedamski. To on zabrał znajdujący się przy zmarłym złoty zegarek, który przekazał dowództwu w Olsztynie. Po rozmowie z wdową i naszym żandarmem wydobył ukryty w chałupie złoty medalion z podobizną żony i dzieci generała Samsonowa. Później wskazał miejsce pochówku. Cały czas ani słowa o skarbie, wzdychała Zosia. W dniu 9 listopada 1915 roku znowu pojawili się pani Samsonowa i baron von Benik z trumną z domu pogrzebowego w Berlinie. Miejsce pochówku zostało tymczasem godnie przygotowane. Następnie pani Samsonowa odmówiła nad grobem modlitwę i udała się do leśniczówki, gdzie pozostała przez czas ekshumacji. Gdy grób został potem ostrożnie otworzony w mojej obecności, ku naszemu zaskoczeniu zwłoki generała znaleziono w suchym, piaszczystym podłożu, bez najmniejszych oznak zepsucia. Leżał przed nami spokojnie, tak jakby został pochowany przed kilkoma dniami. Po umieszczeniu zwłok w trumnie zostały one w uroczystym pochodzie jego żony, kapitana von Benikka, nadleśniczego Rusiusa i moim, zawiezione na dworzec w Przeździęku Wielkim w honorowej asyście sprowadzonego ze Szczytna oddziału strzelców.
Czemu Landrat nie napisał ani słowa o rozbitej samobójczym strzałem głowie, zastanawiała się Zosia. Może nie wypadało nawet o wrogim oficerze napisać, że popełnił samobójstwo, domyślałem się. Przeczytaj dalej, rzekł pan Tomasz, zaglądając mi przez ramię i wskazując palcem fragment tekstu. Rozmawiałem później z generałem von François, że na ciele nie widać było jakiejkolwiek rany. Wszyscy byliśmy jednak przekonani, że Samsonow sam podniósł na siebie rękę. Dziwne, dodałem na koniec. Proponuję, żeby harcerze zostawili tu wartę, zabrał głos pan Tomasz. Jak tylko wrócimy do Kociaka, Paweł przywiezie tu wasze rzeczy. Poczekacie, aż przyjedzie samochód z ministerstwa i zabierze księgi. Harcerze skinęli głowami i rozsiedli się na trawie. Jacek wyznaczył Gustlika i Arniego, żeby poszli z nami i spakowali harcerskie obozowisko. Chłopcy i Zosia poszli przodem. Z panem Tomaszem zostaliśmy w tyle, żeby spokojnie porozmawiać. Nie daje mi spokoju sprawa olbrzyma, powiedziałem. Jaka sprawa? Zdziwił się. Zauważył pan, że nie odezwał się do nas przez cały dzień? Pewnie musiał coś zrobić w redakcji. Najpierw sam pan kazał zwrócić na niego uwagę, a teraz... A teraz nic. Pod nogami cicho trzaskało wysuszone igliwie, zaściełające rzadko używaną drogę. Szef wydawał się mocno zamyślony, więc dreptaliśmy za harcerzami w milczeniu. Daj mi telefon, powiedział pan samochodzik. O dziwo, dodzwonił się ze środka lasu do ministerstwa. Zamówił furgon z kierowcą i dwoma strażnikami. Jeszcze dziś trzeba wywieźć te księgi i zasypać oba wejścia, wyjaśnił. Do kociaka nie odezwał się ani słowem. Potem usiadł przed swoim namiotem i zaczął czytać znalezione akta NSDAP, pochodzące z przełomu 1944 i 1945 roku. Pomogłem harcerzom spakować obóz i wygrzewając się w promieniach słonecznych, czekaliśmy na samochód z ministerstwa. Na podwórko wyszli rodzice Sary. Jak zdrowie córki? Zapytałem. Jutro zabieramy ją ze szpitala, odpowiedział ojciec Siarki. Strasznie dziewczyna przeżyła to wszystko. Najważniejsze, że jest zdrowa, rzekł Gustlik. Rodzice tylko skinęli głowami. Wujek Tomasz chichocze, szepnęła mi na ucho Zosia, która ostatni kwadrans spędziła zaglądając szefowi przez ramię. Znudzony bezczynnością zacząłem wraz z harcerzami przygotowywać obiad. Właściwy człowiek na właściwym stanowisku, dowcipkowała Zosia, widząc jak mieszam makaron gotujący się na butli z gazem. Gdy już wszystko było gotowe, podszedł do nas pan samochodzik. Był dziwnie zadowolony. Tradycyjne danie kuchni ministerialnej na wyjeździe. Klopsiki w sosie pomidorowym, mówił, zacierając ręce i zaglądając do garnków. Akurat zjedliśmy, gdy Arni zauważył furgon z ministerstwa. Szybko zapakowaliśmy się z harcerzami do Rosynanta. Po pół godzinie byliśmy przy ruinach pałacyku von Breckowa. Jacek i reszta wartowników zmieniła pozycję z leżących na horyzontalne. Na nasz widok powoli podnosili się z ziemi.
Nareszcie, przywitał nas Jacek. Już chcieliśmy przygotować kolację z korzonków. Dzięki pomocy harcerzy udało się sprawnie przenieść księgi z piwnicy do samochodu. Pistolet Luger schowałem do woreczka foliowego i ukryłem w schowku w Rosynancie. Zasypcie dziurę i kładźcie się spać, rozkazałem harcerzom. Zabiorę jeszcze Maćka i Gustlika. Chłopcy, którzy mieli zostać, zrobili obrażone miny. Wasze zadanie jest równie ważne, pocieszałem ich. Wróciłem do kociaka i niecierpliwie czekałem na zmrok. Wraz ze zbliżającym się zachodem słońca na horyzoncie pojawiły się ciemne, burzowe chmury. Zmokniecie, powiedziałem do chłopców, ruchem głowy wskazując czarne kłębowiska na niebie. Tylko wzruszyli ramionami. Postanowiłem wykonać część pracy, zanim spadnie deszcz. Zapaliłem silnik i już trzeci raz tego popołudnia na krótką chwilę włączyło się alarmowe światełko. Muszę go dać do przeglądu, mruknąłem. To takie maszyny potrzebują opieki mechanika? Zdziwił się Gustlik. Zaśmiałem się i ruszyłem do rezerwatu Dęby na Piwockie. Po 10 minutach jazdy ukryłem Rosynanta za stertą ściętych pni. Dodatkowo okryłem go siatką maskującą i posypałem zeszłorocznymi liśćmi. Uzbrojeni w latarki i saperki ruszyliśmy nad strumyk. Gdy odsunęliśmy brzuskę i odkopaliśmy znalezisko, chłopcy lekko się przestraszyli. Potem po drugiej stronie strugi w zacisznym miejscu wykopaliśmy dół, do którego przenieśliśmy w płachcie prezentu moje odkrycie. Jeszcze tylko harcerze przyklepali ziemię i szybko przeszliśmy z powrotem do rezerwatu. Kazałem chłopcom ukryć się i czekać. Schowaliśmy się w głębokiej dziurze po wiatrołomie, skąd widzieliśmy brzuskę. Po godzinie usłyszeliśmy warkot motoru. To nadjechał olbrzym. Grube krople deszczu zaczęły uderzać o liście nad nami. Dziennikarz zsiadł z motoru. Rozpadało się na dobre, więc założył deszczak. Usiadł na brzusce i zapalił papierosa. Leżeliśmy, a on siedział około 3 godzin. Przemokliśmy do cna, a olbrzym ani drgnął. W końcu wstał, wsiadł na BMW i odjechał. Dziwnie się zachowywał, stwierdził Maciek. Może lubi siedzieć w lesie w czasie burzy, odezwał się Gustlik. Faktycznie, burza w lesie robi niesamowite wrażenie. Korony drzew szumią, uginając się pod naporem porywów wiatru. Deszcz tworzy symfonię dźwięków przerywaną głośnymi grzmotami. Co chwila mrok lasu rozświetlają błyskawice, na ułamki sekund wyostrzając wszystkie kontury i tworząc straszliwe cienie o różnych kształtach. Biegiem ruszyliśmy do Rosynanta. Znowu zapaliło się alarmowe światełko. Na pełny regulator odkręciłem ogrzewanie, żeby nasze ubrania szybciej wyschły. Odwiozłem harcerze na Jastrzębią Górę i wróciłem do kociaka. Przedtem sprawdziłem, czy Jacek i jego drużyna starannie zasypali dziurę.
Dzwonił do pana ten kolega z ministerstwa? Zapytał ojciec Sary, gdy wysiadłem z samochodu. Zrobiłem zdziwioną minę. Był tu, jak państwo poszli do lasu, opowiadał gospodarz. Przyjechał też takim terenowym samochodem jak pański. Powiedziałem mu, że poszliście gdzieś. To zapytał, czy może zostawić panu wiadomość. 5 minut kręcił się przy pana aucie i pojechał. Czy to był wysoki, młody blondyn? Zapytałem. Tak, to z pewnością był Batura. Ciekawe, co kombinował przy Rosynancie. Wsiadłem i włączyłem silnik. Czerwona lampka znowu mrugnęła. W pokładowym komputerze wybrałem funkcję sprawdzania wszystkich systemów pojazdu. Po minucie na ekranie wyświetliła się informacja, że coś pobiera dodatkową moc zasilania. To coś uruchamiało się wraz z włączeniem silnika. Otworzyłem więc maskę i zacząłem grzebać w okolicach akumulatora. Potem w świetle latarki sprawdziłem resztę. Po godzinie znalazłem pluskwę przyczepioną kabelkami do układu elektrycznego auta. Toś ty taki, mruknąłem. Przyglądałem się pluskwie. Miałem identyczne w swoim zestawie szpiegowskim. Pozwalały śledzić na ekranie monitora komputera trasę przejazdu samochodu, do którego były przyczepione. Batura wiedział więc i o Jastrzębiej Górze, i o rezerwacie. W obu wypadkach mógł jedynie wpakować się w kłopoty. Umów się z olbrzymem na jutro po śniadaniu, powiedział szef, stukając w okienko samochodu. Pokazałem mu pluskwę. On tylko wzruszył ramionami. Kładź się spać, powiedział. Rano obudziłem się z lekkim bólem głowy. Zaspanymi oczami rozglądałem się po świecie za szybami Rosynanta. Na podwórku stał Dodge olbrzyma. Przy namiocie pana Tomasza widziałem siedzących w kółku szefa, dziennikarza, Rambo, Sarę i Zosię. Przy studni umyłem się w lodowatej wodzie. Potem założyłem świeże ubranie i poszedłem do towarzystwa siedzącego przy namiocie. Witamy naszego śpiocha, radośnie zakrzyknął na mój widok pan Tomasz. Bez słowa sięgnąłem po kubek z herbatą i kanapkę. Jak się czujesz? Zapytałem Sarę, gdy już przełknąłem pierwszy kęs. Dobrze, odpowiedziała. Gdzie dzisiaj szukamy? Pytała Zosia. Znam dwa miejsca z dębami, tajemniczo odezwał się pan samochodzik. Jedno jest prawie pewne, że tam coś jest. Drugie jest tuż, tuż. Poczekamy jeszcze na przybycie naszych dzielnych komandosów. Szef był w nadzwyczaj dobrym humorze. Droczył się z nami, mówiąc, że dziś odkryjemy tajemnicę skarbu Samsonowa. Po pół godzinie przyszli do nas spoceni harcerze. Jak tam Jastrzębie? Dopytywał się pan Tomasz. Miał wujek rację, odpowiedział Jacek. Byłem zdziwiony tajemnicami szefa. Patrzyłem na niego z niemym pytaniem w oczach. Poczekaj jeszcze chwilę, rzekł, odgadując, o czym myślę. Chodźcie ze mną, rzucił do wszystkich. Grzecznie ruszyliśmy za nim na drugą stronę rzeki. Potem przeszliśmy pół kilometra drogą i za polem namiotowym skręciliśmy w las. Po kilkunastu minutach weszliśmy na wzgórza. Patrzcie, powiedział pan samochodzik. Dookoła nas był dębowy las. Jedynie stąd mogłem dzwonić z telefonu komórkowego, opowiadał pan Tomasz. Początkowo niczego nie zauważyłem. Jednak mój mózg zarejestrował ten obraz, który przypomniałem sobie dopiero wczoraj późnym wieczorem. Nasza gromada pożerała wzrokiem całą okolicę.
Według planu von Breckowa od dębów do rzeczki było blisko, zauważył olbrzym. Stąd do Omulewa jest kilometr. Skąd wiesz, że owa kreska była rzeką, a nie na przykład drogą? Odpowiedział pan Tomasz. Mamy tu aż dwie leśne drogi. Jedną w dole od strony Kociaka, drugą dalej, na południe. Prowadziła ona do pałacyku von Breckowa. Pan nas chyba czaruje, odezwał się Maciek. Te dęby z pewnością nie mają więcej niż 60 lat, więc są chyba za młode, jak na czasy Tannenbergu. Chłopak miał rację. Jesteś dendrologiem? Zapytał pan Tomasz. Skąd wiesz, czy pułkownik von Breckow nie był właścicielem tego lasu i sam nie kazał posadzić tu dębów? Teraz spójrz na mapę z 1908 roku. Maciek rzucił okiem i zaczerwienił się. Wtedy też rosły tu dęby, powiedział Jacek, patrząc na mapę. Wyraźnie zaznaczono rodzaj rosnących drzew. Tam dalej są większe i grubsze drzewa, zawołała Zosia, pokazując na wschód. Przeszukanie tego lasu zajmie nam dużo czasu, zauważyłem. Masz rację, przytaknął pan samochodzik. Dlatego najpierw pojedziemy do innych dębów. Tam poznamy część tajemnicy sprzed lat. Wróciliśmy do Kociaka. Dodża olbrzyma obsiedli Rambo i harcerze. Do Rosynanta wsiadł pan Tomasz, Zosia i Sara. Do rezerwatu, zakomenderował szef. Olbrzym lekko pobladł. Ostro ruszyłem w stronę Jedwabna. Zatrzymaliśmy się przed tabliczką informacyjną, że w tym miejscu zaczyna się rezerwat. Prowadź, chłopcze, rzekł pan Tomasz, klepiąc mnie po ramieniu. Pod pachą trzymał akta szczycieńskich faszystów. Skierowałem się w stronę strumyka. Olbrzym z każdym kolejnym krokiem bladł coraz bardziej. Harcerze ciekawie spoglądali w jego stronę. Pan samochodzik zachowywał się jakby nigdy nic i głęboko wdychał świeże leśne powietrze. Doszedłem do miejsca, gdzie znajdowała się brzuska i zamarłem. Przed nami był pusty dół. Ktoś przed nami wyjął z niego betonową skrzynię. Ślady na trawie wskazywały, że ciągnął ją w stronę strugi. Batura był tu przed nami, krzyknęła przerażona Zosia. Maciek, Gustlik i ja zaczęliśmy śmiać się. Wtórował nam szef. Reszta patrzyła na nas zdziwiona. Powiedz im, poprosił mnie pan Tomasz. Wczoraj z chłopcami schowaliśmy do betonowej skrzyni, która ważyła ze 100 kilogramów, trochę kamieni, wyjaśniłem. Wszyscy wyobrazili sobie wściekłą minę Batury. No dobra, a gdzie złoto? Spytała Zosia. O tym opowie nam szanowny kolega redaktor. Twarz pana samochodzika nagle spoważniała. Olbrzym cofnął się. Obejrzał się za siebie, jakby chciał uciec.